Hej, hej, moi drodzy, w ten uroczy kwietniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj, kochani, razem z wydawnictwem ZNAK, do którego link znajdziecie poniżej, wybieramy się w daleką podróż na wschód, prosto do Makau w Chińskiej Republice Ludowej. Szykują się noce pełne wrażeń, pełne neonów i sztucznego blichtru. Będziemy grać o najwyższe stawki w największych kasynach miasta. Specjalnie dla Was Ballada o drobnym karciarzu Lawrence'a Osborne'a. Z miejsca dołączamy do niejakiego Lorda Doyle'a, hazardzisty i nałogowca, który jest takim lordem jak ja jestem markizą, i wkrótce rzucamy się w wir karcianych gier o najwyższe stawki. Doyle przebywa w Makau już od wielu miesięcy i spędza głównie czas przepuszczając swoją niemałą fortunę, którą przywiózł ze sobą. Teraz jego życie to głównie spanie za dnia i nocne maratony po najdroższych i po największych kasynach miasta. Czasami wygrywa, ale zazwyczaj przegrywa i to horrendalne sumy, dlatego że szczęście w takich miejscach to bardzo kapryśna kochanka. Kiedy jego świat chyli się ku upadkowi, z kolan podnosi go zupełnie przypadkiem napotkana prostytutka Dao Ming i spędza z nią krótki urywek swojego życia. Kim jest tak naprawdę Lord Doyle? Jaka jest jego historia i jakie jest jego przeznaczenie? Ballada o drobnym karciarzu to niezwykle smutna opowieść o samotności i o nałogu, który jest silniejszy od wszystkiego wokół, który jest silniejszy niż zdrowy rozsądek i niż życie samo w sobie. Z początku nawet wydaje nam się, że Doyle dość umiejętnie manewruje pomiędzy kręgami piekła, którego nie potrafi opuścić. Ale ta historia to zaledwie epizod, to jedynie wycinek jego życia, które zdaje się cały czas zawracać i zataczać koło. Są tutaj wyrzuty sumienia, jest tutaj wina, która nie potrafi opuścić Doyle'a i jest tutaj rozpacz, która tuła się pomiędzy neonami Makau. A teraz w ramach podsumowania mam dla Was trzy powody, dla których warto pożreć, warto wybrać się do Makau i posłuchać ballady o drobnym karciarzu Lawrence'a Osborne'a. Po pierwsze, Makau. Mekka hazardu, tandetny przepych, sztuczność, blicht, kiczowata otoczka, która zdaje się otaczać ten jeden z najbogatszych regionów świata. Po drugie, Dao Ming. To prostytutka inna niż wszystkie. Z tej dziewczyny wypływa melancholia, samotność i zagubienie, tak samo jak z Doyle'a. Po trzecie, babcia. Jest to postać bardzo mocno poboczna, bywalczyni wszystkich największych kasyn i bojowniczka z niezgłębionym kontem swojego męża. Dla mnie jednak jest to jedna z najciekawszych postaci w Makau i z chęcią przeczytałabym o niej osobną powieść.
Ballada o drobnym karciarzu to jest jedna z tych książek, to jest jedna z tych opowieści, o których nie miałam w ogóle zielonego pojęcia, o których nie wiedziałam nic, a o których lektura przerosła moje najśmielsze oczekiwania. To zwyczajnie świetna, piękna proza o bardzo specyficznym nocno-wschodnim klimacie. Razem z Doylem tułamy się po kasynach, a budzimy się dopiero po zmroku. Długie nocne godziny natomiast spędzamy otuleni gęstym papierosowym dymem, zapachem intensywnych perfum i tą atmosferą narastającego podniecenia. Żeby w pełni zrozumieć, czym jest powieść Osborne'a, musicie wyobrazić sobie kasyno, a w tym kasynie tłum ludzi, kasyno wypełnione po brzegi, wszyscy eleganccy, wgapieni w stoły, uśmiechy krupierów i okrzyki, tak zarówno podniecenia, radości, jak i rozpaczy. To taka oniryczna, senna, kiczowata atmosfera, która uzależnia, dlatego że tutaj każdy dzień jest taki sam jak inny i daje takie złudne poczucie stałości. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że pierwsza połowa ballady jest perfekcyjna od początku do końca, ale po pierwszej połowie co nieco się rozłazi. W takim sensie, że spada napięcie, nieco się rozładowuje, a zakończenie pomimo tego, że jest mocno przygnębiające, nie daje tutaj czytelnikowi satysfakcji. Ale wiecie co, tak naprawdę chyba nie musi nam dawać satysfakcji, dlatego że to jest tylko epizod, to jest tylko fragment, a człowiek żyje dalej. Przeogromniaście polecam Wam balladę o drobnym karciarzu Lawrence'a Osborne'a. Powiem Wam, że nie przez przypadek porównuje się go do Dostojewskiego, dlatego że idealnie oddał smutek i życiową przegraną swojego bohatera. To jest mocna, doskonała proza na najwyższym poziomie. I to wszystko na dziś. Zapowieść Ballada o drobnym karciarzu Lawrence'a Osborne'a. Raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Znak, a Wy, moi kochani, koniecznie po więcej ballady zajrzyjcie dzisiaj na bloga. I pamiętajcie, że znajdziecie mnie też na Facebooku, na Twitterze, na Snapchacie, na Instagramie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. I kochani, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to koniecznie dajcie łapki w górę. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!